Cześć, witajcie, jesteśmy po trzeciej kolejce rozgrywek Polskiej Futbol Ligi. No i ta trzecia kolejka była dużo łatwiejsza w typowaniu niż kolejka numer jeden, która była najbardziej szaloną jak na razie w tym sezonie. Ale zanim przejdziemy do podsumowania tego, co wydarzyło się w kolejce numer trzy, najpierw podziękowania dla patronów, bo tutaj wydarzyło się ciekawie i dużo. Przede wszystkim pojawił się nowy patron, także bardzo dziękuję za wsparcie finansowe, ale też dziękuję za pozytywne komentarze, no bo no to naprawdę pomaga, pomaga i, i daje taką dobrą motywację, szczególnie w naszym dość toksycznym środowisku, także bardzo dziękuję. Podziękowania również dla nowego, starego patrona, który wrócił do wspierania Game Day z bardzo, bardzo wysoką kwotą, także no to jest ogromny wkład w rozwój i kanału, i w strony. Być może spożytkuję te pieniądze tak jak rok temu na jakąś transmisję. Zobaczymy, na razie one leżą i czekają, także wielkie, wielkie dzięki za to. E, oczywiście dziękuję też moim stałym patronom, którzy są ze mną przez bardzo długi czas. To ich wsparcie takie miesięczne, no to jest ogromna dawka motywacji. Wielkie, wielkie dzięki, że jesteście. Jeżeli chcielibyście się dołożyć do tego projektu, jakim jest Game Day, oczywiście zapraszam na Patronite'a, a swoim obecnym, dotychczasowym patronom dziękuję i jesteście, jesteście najlepsi. A teraz już przechodzimy do podsumowania kolejki numer trzy. Na początek otwarcie kolejki i derby Warszawy, jedenaste derby stolicy. No i historyczny sukces Eagles. Pierwszy raz udało im się wygrać z Metz i to zarówno w rozgrywkach juniorskich, jak i seniorskich. Dotychczas to zawodnicy miastowych byli lepsi zarówno w tych rozgrywkach właśnie juniorskich, jak i seniorskich. Pierwszy raz to się zmieniło. No i cóż, wynik od początku nie podlegał żadnej, żadnej dyskusji. Eagles no, wyszli na prowadzenie i potem kontrolowali ten mecz. Nareszcie Orły odpaliły w ataku, już było widać tą, tą zmianę w poprzedniej kolejce w meczu z Lowlanders. No teraz Siemens, podobnie jak w poprzedniej kolejce, zagrał znakomity mecz. Moim zdaniem no to jest zawodnik, który powinien otrzymać nagrodę M V P tego pojedynku. Oczywiście w głosowaniu kibiców no nie miał najmniejszych szans, bo tutaj siły były rzucone potężne, zarówno warszawskie, jak i bydgoskie, więc M V P się rozstrzygało między chłopakami skrzydłowymi, Kornelem Witkowskim i Krzyśkiem Nosowym, tak już będąc precyzyjnym. No natomiast jak dla mnie to Siemens, generał, generał ofensywy znakomicie y, się pokazał, przegląd pola fantastyczny. No to jest to, z czego znamy Siemensa i to jest stary, dobry Siemens, którego znaliśmy z poprzednich y, sezonów. W ofensywie Orłów, tak jak oglądałem ten mecz i, i miałem okazję go komentować, Wydawało mi się, że trochę mało do gry wnosiła gra biegowa, ale potem obejrzałem ten mecz jeszcze raz i całkowicie się z tego wycofuję. Gra biegowa była na bardzo dobrym poziomie. Tam wychodziło chyba po sześć czy siedem czy osiem yardów na bieg, więc ten miks akcji podaniowych i akcji biegowych no znakomicie się Eagles sprawdzał. Także no, w ofensywie nie można mieć uwag w zasadzie do, do żadnej formacji i moim zdaniem ta formacja ataku tylko będzie się rozkręcać z meczu na mecz. Defensywnie, no już przyzwyczaili nas Eagles do tego, że grają na bardzo dobrym poziomie. Zdarzały się oczywiście błędy, gdzieś tam piłki lądowały między strefami, ale to nie miało żadnego wpływu na wynik, także znakomicie Eagles w trzeciej kolejce się zaprezentowali w derbach z Mets, a po meczu miałem okazję porozmawiać z Olkiem Dondą. Zapraszam na naszą krótką rozmowę.
Olek, początek meczu w twoim wykonaniu to chyba wymarzony był.
No fajne, te podania fajnie siadało, przygotowanie tak, żeśmy wszystko, nasze założenia tak naprawdę wyszły w stu procentach.
A w pewnym momencie dostałeś takie mocne uderzenie, musiałeś zejść z boiska, coś poważnego?
Nie, powiedzmy, że uderzenie było spoko, bardziej mocniejsze uderzenie było od boiska.
Okej, czyli wszystko w porządku, bo wróciłeś w drugiej połowie?
Tak. Nie, dali trenerzy, dali trenerzy mi pauzę, tym bardziej, że za dwa tygodnie mamy kolejny ważny mecz, więc teraz mamy regenerację, jeszcze treningi, żeby być gotowy na za dwa tygodnie.
No właśnie. Macie, macie bogatą liczbę skrzydłowych. Pomaga ci to w stawaniu się lepszym, czy...
No pewnie, że tak, no to każdy trening nas tutaj się szlifujemy i pchamy do przodu, jeden drugiego, więc czy to ktoś wchodzi za mnie, czy ja wchodzę za kogoś, to jest cały czas pchanie siebie do przodu.
A co zrobiliście z ofensywą w przeciągu ostatnich no, trzech tygodni? Bo już mecz z Lowlanders wyglądał lepiej, ale dzisiaj to już było to chyba, co, chcecie, co chcieliście od początku grać.
No od początku samego, no, no pierwszy mecz nam nie wyszedł, tak, ofensywnie, drugi mecz już było lepiej, trzeci mecz to jest to, co będę powtarzał cały czas, treningi, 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 ciśniemy siebie, tak naprawdę każdy jednego pcha do przodu. Bardzo dużo skautu, e, no, założenia trenerów, sztabu szkoleniowego po prostu i staraliśmy się wykonać to, co żeśmy mieli od dwóch tygodni przygotowywane i myślę, że dzisiaj w tych stu procentach możliwe, że jeszcze nie, ale powyżej czterdziestu punktów wskoczyliśmy.
A potwierdzisz te takie opinie, które krążą, że graliście w dwóch pierwszych meczach z dwoma, powiedzmy, że najlepszymi albo czołowymi defensywami w tej lidze. Dzisiaj graliście z trochę słabszą defensywą, no i wyglądaliście naprawdę dobrze.
Eee, powiem tak, w tym sezonie szczerze, to tak naprawdę nie wiadomo od kogo czego się można spodziewać w tym sezonie, bo tak jak wszyscy skreślili Kingsów, to też wiele u nas os- osób mówiło, że to może być czarny koń tej ligi i oni na tą chwilę są czarnym koniem. I tak naprawdę czy to Rebels, czy to Meci, tak jak ostatnio w, w poprzedniej kolejce napunktowali dość dużo tych punktów, mogą już zagrać całkiem inną, inną defensywę za dwa tygodnie i mówię, to jest tak naprawdę nie wiadomo po, po kim co się możemy spodziewać.
Z kolei po drugiej stronie Mets, no tutaj bardzo mocno się osłabili. Chodzi, chodzi oczywiście o, no, tak jak powiedzieliśmy na, na transmisji, jak Rosiu wspomniał, no frajerskie zachowanie DeAndre Claytona i w zasadzie no inaczej nie da się tego określić. Dwa niesportowe zachowania w meczu, jeszcze w sytuacjach, w których no, było to zupełnie niepotrzebne. Jedno sportowe, nie, sportowe, niesportowe zachowanie po zdobyciu przyłożenia, drugie niesportowe, kiedy zaczęli się szarpać z Przemkiem Odzimkiem i, i po tym, po tym drugim zachowaniu DeAndre Clayton y, wyleciał. Y, DeAndre Clayton przez to, że nie zagra, że zdyskwalifikował się z meczu w, podczas meczu z Eagles, nie zagra też w kolejnym pojedynku y, z Lowlanders Białystok. Myślę, że to będzie duża strata. Choć jeśli z drugiej strony patrząc na to, no Artur Czarnik, y, rezerwowy Q B, nominalnie skrzydłowy, wszedł na boisko i zagrał bardzo dobrze. No jakby to jest chyba y, już jego taki znak firmowy, że Artur wchodzi na Q B i, i daje dobrą zmianę i dobrze prowadzi swoją ofensywę. No nie można mu nic zarzucić. Ofensywnie Mets w tym meczu zagrali nieźle. Nie można powiedzieć, że to był jakiś wybitny występ, natomiast też no nie można mieć do nich dużych pretensji. Defensywnie natomiast, no to już kolejny mecz, w którym obrona popełnia katastrofalne błędy i im dalej od piłki, tym jest moim zdaniem gorzej. Wszyscy widzieliśmy, jak wchodziły podania Eagles, no to siadało praktycznie wszystko, co, co Eagles rzucili. Krycie przy akcjach podaniowych, no to woła o pomstę do nieba. No i to już jest kolejny sezon, kiedy Mets mają problemy w tym, w tym aspekcie gry. Są sprowadzani zawodnicy importowani na pozycję safety. No i no niewiele to pomaga. To potrzeba tutaj tego polskiego talentu, który by się wyszkolił na, na pozycji czy cornera, czy, czy safety, żeby cokolwiek, cokolwiek w tej defensywie Mets mogło się zadziać lepszego. Po meczu porozmawiałem z Arturem Czarnikiem z Mets, który wszedł właśnie jako zastępca rozgrywającego. Dał dobrą zmianę. Posłuchajcie, co miał do powiedzenia.
Artur Czarnik. Artur, jak się czułeś po tych niesportowych zachowaniach i wykluczeniu Claytona, kiedy musiałeś wejść na Q B?
Czułem się dobrze, jakby myślę, że każdy drugi quarterback, który wchodzi na boisko, to nie ma tej presji, tak? Jakby, bo nie musi nic udowadniać, tak? Po prostu musi wziąć to na barki, poprowadzić drużynę i nikt też nie liczy, że ta osoba poprowadzi drużynę do zwycięstwa jakoś spektakularnie, po prostu, że będzie robiła konsekwentnie swoją robotę, więc jakby w mojej opinii to, to nie jest trudna sytuacja, tak? To jest sytuacja komfortowa, bynajmniej dla mnie, kiedy, kiedy mogę wejść i, i bez żadnej presji móc poprowadzić drużynę.
No i wychodziło to całkiem nieźle. Pierwszy drive, na który wszedłeś, zakończyliście punktami.
Tak, tak, to prawda. Myślę, że myślę, że Eagles nie byli gotowi na to, że wejdzie drugi quarterback i będzie w stanie rzucać lub biegać. Myślę, że to, że to spowodowało spore zamieszanie w defensywie Eagles. Ale tak, udało się zdobyć jedno przyłożenie.
Myślę, że była szansa na co najmniej dwa więcej, ale brakowało tutaj ogrania, dlatego że no tak jak wiemy, w polskiej lidze rzadko drugi quarterback ma, ma szansę wyjść i, i grać swoje, swoje repy, także, także oczywiście apetyt był na więcej, zdecydowanie więcej.
Tak, ofensywnie wyglądacie całkiem nieźle w tym sezonie, natomiast jest problem z defensywą. Wiem, że to jest o formacji ofensywnej, ale wiesz może, jak pracuje defensywa, żeby się poprawić?
E, tak, defensywa pracuje bardzo ciężko. E, rzeczywiście no, w tym sezonie widać tę dysproporcję, tak? Na, nasza ofensywa wygląda trochę lepiej niż nasza defensywa. E, mimo tego chłopaki bardzo ciężko pracują, poprawiają swoje błędy. E, to jest dopiero początek sezonu, tak, tak naprawdę. Za nami, za nami trzy spotkania, jeszcze mamy pięć do zagrania co najmniej, więc myślę, że każde kolejne spotkanie będą, będą się rozkręcać i pokażą, na co ich stać.
Mecz niedzielny, pierwszy. Rozpoczęło się wszystko w Kątach Wrocławskich. Jaguars podejmowali Lowlanders. Moim faworytem w tym meczu byli Lowlanders, nie ukrywam, w poprzednim, w poprzednim goal line wskazywałem ich jako drużynę, która do tej pory w tych dwóch pierwszych kolejkach prezentowała się trochę lepiej. No i no zawiodłem się, zawiodłem się. Wydawało mi się, że Lowlanders mogą sprawić niespodziankę w Kątach. No i sprawili tylko, że niemiłą niespodziankę, znaczy niemiłą sobie, miłą, miłą pewnie Jaguars. Zagrali zdecydowanie poniżej oczekiwań i w tej chwili ich bilans to jest zero trzy. Jedyna, chyba niepowtarzalna szansa na, na zwycięstwo nadarza im się teraz w najbliższej kolejce, gdzie, gdzie będą grali z Mets. Tym bardziej, że Mets właśnie zagrają bez swojego nominalnego rozgrywającego. Całkiem nieźle Lowlanders wychodzą te akcje podaniowe. Z kolei wiemy, że w Mets po stronie D B no, są duże problemy, więc Lowlanders myślę, że będą mieli szansę w tym meczu. Nie będą faworytem, natomiast spodziewam się, że no nie będzie to dla nikogo łatwy mecz. Niestety po, po raz kolejny nie udało mi się uzyskać odpowiedzi od zawodników Lowlanders. Spróbuję jeszcze raz po tej kolejce, jeżeli się nie uda, to już chyba sobie odpuszczę odzywanie się do zawodników Żubrów, bo nie ma to większego sensu. Za to Jaguars zagrali zdecydowanie powyżej oczekiwań. Bardzo dobrze wygląda, wyglądała ich gra podaniowa. Znaczy też trzeba wziąć poprawkę na to, że gra obronna po stronie Lowlanders no w tym sezonie szwankuje. No ale wydaje się, że dla Jaguars może to być impuls, że to może być taki mecz, w którym się przełamią i który pociągnie ich do góry. Co prawda mają dość niefortunny terminarz, bo następny mecz grają z Kraków Kings u siebie, więc będzie bardzo trudno. No natomiast na pewno dostali taki zastrzyk dobrej e, energii. A o podsumowanie tego meczu z Lowlanders poprosiłem Witka Gajewskiego, rozgrawu-, roz-, rozgrywającego Jaguars, który zagrał no, bardzo dobre zawody. Posłuchajmy.
Początek sezonu był dla nas bardzo trudny. Podobnie jak rok temu przegraliśmy dwa pierwsze mecze, jeden z drużyną z Warszawy w Kątach Wrocławskich i jeden mecz na wyjeździe z Kraków Kings. Było to dla nas bardzo trudne, ale myślę, że mimo wyniku widać było, że jesteśmy w stanie do samego końca podejmować walkę. Z Mets przegrywaliśmy czternastoma punktami na około siedem minut przed końcem meczu i byliśmy w stanie odrobić ten wynik i wyjść na chwilę na prowadzenie. Natomiast w Krakowie po bardzo trudnej pierwszej połowie byliśmy w stanie nawiązać walkę i zacząć zdobywać pierwsze próby i tym samym też zdobyć dwa przyłożenia. Ostatni mecz z Lowlanders Białystok, zwycięstwo, dał naszej drużynie dużo ulgi i pokazał, że drzemie w nas potencjał i że jesteśmy w stanie wysoko wygrywać mecze. Na szczególną uwagę w tym meczu zasługuje nasza obrona, skrzydłowi i special teamy. Obrona ze względu na to, że przez większość meczu była w stanie zablokować atak przeciwnika, co dało mi i naszemu atakowi bardzo dużo swobody i spokoju. Skrzydłowi byli w stanie generować big play za big playem, które pozwoliły na szybkie odskoczenie z wynikiem, a special teamy em, zawsze cieszy, jeżeli e, udaje się drużynie zdobyć e, punkty ze special teamów, a my w tym meczu zdobyliśmy jedno przyłożenie z zablokowanego punta i prawie zdobyliśmy przyłożenie z powrotu e, też z punta. Teraz przygotowujemy się na następny mecz domowy z Kraków Kings. Mam nadzieję, że zapewnimy bardzo dużo emocji i radości kibicom z Kątów Wrocławskich.
Mecz numer trzy w tej kolejce, no to pojedynek Kings i Rebels. No i w tym meczu było wszystko to, czego oczekiwaliśmy. Było dużo punktów po stronie Kings, było troszkę mniej punktów po stronie Rebels, była bardzo mocna defensywa Krakowa, no i statystująca, można tak to określić, status, statystująca defensywa po, po stronie Rebels, szczególnie te akcje biegowe. Nie potrafili znaleźć recepty na to, jak zamknąć Jacka Billa. Wynik, no jakby nie może nikogo zaskakiwać. Kings w tej chwili są najmocniejszą drużyną w lidze, no a już wspomniany Jack Beal to jest jak wypuszczony z piekła diabeł, no on sieje spustoszenie w szeregach obronnych przeciwników. Z ciekawostek też, yy, zobaczyliśmy go w formacji ataku na pozycji skrzydłowego, no i ścieżki biega jeszcze lepiej niż te Q B, niż te Q B runy, które wykonuje podczas meczów. Miałby piąte przyłożenie, ale tu już zlitował się chyba nad całą ligą i nad przeciwnikami Mateusz Wiecheć i nie podał mu piłki, bo no miał mnóstwo miejsca Jack, że, żeby tą piłkę złapać. Bardzo szybko uwolnił się swojemu, spod swojego krycia. Także dzięki, Mateusz, że nie dorzuciłeś Jackowi kolejnego touchdownu. Troszkę w cieniu Jacka Billa jest drugi import w Krakowie, Wiktor Tademi. No natomiast Nie można nie doceniać pracy, której wykonuje. No to jest fantastyczna praca defensywna i gdybym miał oceniać, no to trudno mi powiedzieć, który z tych importów wnosi więcej jakości, który ma większy wpływ na, na grę tej drużyny. Po meczu właśnie Kings z Rebels poprosiłem też Staszka Becińskiego z Kings o opowiedzenie swoimi słowami na temat tego pojedynku. Posłuchajmy.
Dobra, krótkie podsumowanie z mojej strony a meczu z Rebels. Zwycięstwo bardzo fajnie smakuje oczywiście. Niewątpliwie był to mecz, który gdzieś tam wszyscy mieliśmy w kalendarzach e, zakreślony pod szczególnym kolorkiem. E, dlatego zwycięstwo smakuje trzy razy lepiej na pewno. Plan zrealizowany. E, super zawody w wykonaniu całej drużyny. Moje pochwały idą w stronę oczywiście chłopaków z ofensywy, z defensywy. E, każdy dołożył cegiełkę do tego sukcesu. No, teamwork makes the dream work, tak? E, no i to jest trochę, można powiedzieć, motyw przewodni naszego sezonu. Bardzo mnie to cieszy. E, no a tak naprawdę teraz już się zastanawiamy tylko tym, co przed nami, a przed nami e, rewanż z Jaguars. I generalnie trzeba mieć podejście takie, że nie lekceważymy żadnego przeciwnika. Jaguars, którzy najpewniej z nami zagrają, to trochę inna drużyna niż ta, która z nami grała w drugiej kolejce. E, dlatego nie, nie ma co osiadać na laurach. E, nie możemy sobie już <laughs> tak naprawdę zakładać medali na tym etapie sezonu. E, trzeba się skupiać na każdym kolejnym meczu, na każdym kolejnym repie. E, i, I to jest moim zdaniem mentalność, która może gdzieś tam, może gdzieś tam wieszczy nam jakiś sukces, e, bo sky is the limit tak naprawdę w tym sezonie. E, ale nie będę może psioczył <laughs> w takim razie.
Po stronie Rebels, no tutaj widać, że, że w ataku są w stanie przesuwać piłkę, że całkiem nieźle się bawią ofensywnie. Co prawda w tym meczu Kings utrudnili im y, najbardziej chyba jak to jest możliwe tą zabawę, natomiast i tak no nie było, nie było, nie było źle. Y, Rebels wiedzieliśmy, że, że w ataku będą mocni, no i faktycznie to się potwierdza. Bardzo jestem ciekaw, jak zaprezentują się na, na tle Warsaw Eagles. No defensywnie no, no widzimy, są, jest źle, są dziury między strefami, które aż proszą się o to, żeby wykorzystywać te, te błędy. W meczu, no szczególnie w drugiej połowie już Rebels wydawali się tacy troszkę za, zagubieni i w pewnym momencie nawet zrezygnowani. No trudno się dziwić, tak? Tam ciężko było nawiązać jakąkolwiek walkę, ten mecz bardzo szybko się rozstrzygnął. No a też o podsumowanie tego meczu i tego, co dzieje się w Rebels, poprosiłem Sebastiana Iwanickiego. Posłuchajmy.
Ostatni mecz można podsumować jednym zdaniem. To wszystko wina ofensywy. I tyle. Myślę, że na tym wystarczy to opis tego.
Dobra, żartowałem. Tak na poważnie. Daliśmy ciała. Ale myślę, że to na końcu był dobry moment na ten zimny prysznic. Balonik pęknął, yy, marzenia o perfect seasonie też się skończyły, więc będziemy teraz musieli stąpać twardo po ziemi, żeby jednak wyjść do playoffów, a później osiągnąć mistrzostwo, które jest celem na ten sezon. Kings zagrali bardzo dobry mecz, w którym grali bardzo prosty futbol, bardzo fizyczny yy, i tyle wystarczyło. Stać ich pewnie na dużo więcej, ale tyle wystarczyło, żeby nabić wynik, który zobaczyliśmy w niedzielę. Duża nauczka dla nas i dużo wniosków już wyciągniętych na każdym etapie, zarówno taktycznym, jak również po prostu naszego zaangażowania w ten sezon, w mecze, treningi. I na pewno nie możemy pozwalać, żeby wchodzić w kolejne mecze, tak jak weszliśmy w mecz z Kings, czyli w zasadzie nie wyjść na boisko i dać sobie wbić dwa przyłożenia w trzy playe. Nastroje już w trakcie meczu, ale również po meczu bardzo podzielone wśród zawodników. Niektórzy odpuścili mecz dość szybko, inni uznali, że zimny prysznic, inni nie wierzyli w to, że dało się wygrać ten mecz, inni bardzo wkurzeni, jak ja, z całą sytuacją, która zaistniała, tym wynikiem i naszą postawą. No myślę, że jesteśmy jednomyślni w kontekście tego, co musimy zrobić dalej, żeby to, ten wynik niedzielny się już nie powtórzył. Mamy podjęte pewne kroki, zobaczymy, co z tego będzie. Na pewno będzie zmiana. Będzie zmiana, yy, zobaczymy z jakimi efektami. Reszta sezonu będzie na pewno zdecydowanie trudniejsza niż to, co graliśmy do tej pory, z wyjątkiem meczu z Kings, yy, ponieważ na Lowlanders graliśmy na tyle, ile gdzieś tam chcieliśmy. Mecz był pod naszą kontrolą. Yy, W przypadku meczu z Mets już było cały czas gonienie, ale był zachowany spokój do samego końca. No i też na końcu yy, nasza ofensywa dowoziła tam wynik, z defensywą był zdecydowanie większy problem. Do końca sezonu już raczej będziemy rozgrywać sezon grając bez, tak mi się wydaje, dziesięciu zawodników z pierwszego składu, ponieważ kontuzje już ich wykluczyły. No jeszcze zostały kolejne trudne mecze. Ale się nie łamiemy, na pewno nie odpuszczamy sezonu, mimo tej fali kontuzji, która jest już od pierwszego meczu z nami. E, Ciśniemy, trenujemy, nastawienie jest dobre mimo wszystko. E, W tym momencie skupiamy się na Eagles. No i nie zostaje nic innego, jak ciężko trenować, żeby reszta sezonu była dla nas łatwiejsza niż dla przeciwników i żebyśmy to my wychodzili wygrani z tego.
M V P kolejki. No tutaj miałem trzech bardzo mocnych kandydatów, no i wszyscy ci zawodnicy to są rozgrywający. No pierwszym z nich był Jake Siemens, no bezbłędny można powiedzieć występ przeciwko, przeciwko Mets. Drugi Witek Gajewski, który odpalił wreszcie w tym sezonie, to jest Witek, którego znamy z poprzednich sezonów, Witek, na którego czekaliśmy. Bardzo dobry mecz przeciwko Lowlanders, świetnie prowadził ofensywę. No i trzecim Był kandydatem oczywistym, był Jack Bill. Ostatecznie zdecydowałem się na rozgrywającego z Krakowa. Cztery przyłożenia biegowe, jedno, pod-, jedno podanie na przyłożenie. No i już wspomniałem, że niewiele zabrakło, a miałby piąte przyłożenie, no ale tutaj nie dostał. Może dzięki Bogu po podania od Mateusza Wiechecia, bo miałby już chyba miałby wszystko, co można sobie wymarzyć w ataku. Ścieżkę, no pobiegł perfekcyjnie. Tutaj można zobaczyć, jak, jak szybko urywa się obronie, jak wybiega na, na wolne pole. Aż prosiło się, żeby tam podanie było wysłane. No ale otworzył się, podanie nie dostał. Może to jeszcze zobaczymy w dalszej części sezonu. No i to też wyróżnienie dla, dla Jacka, no to jest takie też trochę podsumowanie tego, co zrobił do tej pory w lidze dla, dla Kings. On zagrał trzy mecze, trzy bardzo dobre mecze, trzy mecze, w których był zdecydowanym liderem swojej ofensywy. No i cóż, cóż można powiedzieć, no, no biega jak diabeł wypuszczony z piekła, to już się będzie ciągnęło to określenie do samego końca sezonu za, za nim. No i ciekaw jestem, czy jakakolwiek defensywa znajdzie sposób na to, żeby zatrzymać nawet nie samego Jacka Billa, ale jego ofensywę, bo tam jest mnóstwo opcji, tam są opcje biegowe, są akcje podaniowe, są Q B runy, mają ogromny wachlarz możliwości w ofensywie, także z niecierpliwością czekam na kolejne mecze Kings, no i defensyw, które będą próbowały powstrzymać królów. Power Ranking, ulubiona część programu wszystkich oglądających. Zaczynamy bardzo szybko, miejsce szóste, no tutaj nie może być inaczej, nie będzie zaskoczenia. Lowlanders, Białystok, bilans zero trzy mówi, y, wszystko. Ostatnie miejsce w tabeli, do tego kiepski ostatni występ, no i to wszystko sprawia, że znajdują się w tej chwili w Power Rankingu na miejscu numer sześć. Miejsce piąte, Warsaw Mets. Porażka w derbach, strata rozgrywającego na kolejny mecz, no to powoduje, że oceniam ich w tej chwili jako piątą, piątą drużynę naszej ligi. Nie pomaga defensywa, w której są duże dziury, także w tej chwili to jest moja piątka. Miejsce czwarte to pierwszy z dzisiejszych awansów, Jaguars. Wreszcie zagrali tak, jak tego od nich oczekiwałem od początku sezonu. Były to widowiskowe akcje, były to akcje skuteczne. Obrona bardzo solidnie się zaprezentowała. Myślę, że ten sezon może jeszcze nie w najbliższej kolejce, ale po następnej kolejce na dobre się rozpocznie, kiedy będą spotykali się z rywalami, y, z którymi będą mieli szansę nawiązać, myślę, rywalizację. Kings w tej chwili myślę, że są poza zasięgiem, jeżeli chodzi o następną kolejkę. Miejsce trzecie, Rebels. Porażka z Kings, no, była raczej do, do przewidzenia, natomiast troszkę liczyłem, że popracują bardziej nad y, defensywą, która no, nie wygląda dobrze na początku tego sezonu. Bardzo ciekawie, naprawdę bardzo czekam na ich mecz z Eagles, bo tutaj liczę na strzelaninę punktową po obu stronach, no i będą decydowały formacje defensywne. A formacja defensywna w Eagles no jest moim zdaniem znacznie lepsza niż, niż w Rebels. No i miejsca jeden i dwa, no nie ma tutaj też zaskoczeń, na, na, miejsc, na czele pozostają Kraków Kings. No i nie potrzeba chyba żadnego komentarza do, do tej, do tej oceny i do tego miejsca. Bilans trzy zero, trzy zero, kolejne zwycięstwo w bardzo pewnym stylu odniesione na, na swoim boisku. W mojej ocenie na tę chwilę, na ten moment w sezonie, w którym jesteśmy, no nie ma drużyny, której mogliby się bać, to w zasadzie inne drużyny powinny się bać Kings. Na drugim miejscu Eagles, no bo obie formacje Eagles grają poprawnie już. Początek sezonu ofensywa miała słaby. W tej chwili już defensywa i ofensywa grają na, na tym samym poziomie. Wygląda też wreszcie na to, że Deante Battle zbudował drużynę z tych indywidualności, które sprowadzili Eagles w poprzednim i w tym sezonie. Kolejka numer cztery. W sobotę Jaguars u siebie podejmują Kraków Kings. No i nie będzie tu wielkim zaskoczeniem, kiedy, jak powiem, że stawiam na Kings. O nich było już dzisiaj dużo w programie, no ale zasłużyli na to jak najbardziej, nie będę się powtarzał zatem. Ciekaw jestem, jak Jaguars zaprezentują się po tym zwycięstwie nad Lowlanders. W pierwszym meczu tych drużyn Kings no bez większych problemów wygrali. Widzieliśmy, że ten mecz też był bardzo szybko rozstrzygnięty. Teraz spodziewam się, że królowie ponownie wygrają, no ale że to już nie będzie taki pojedynek jak ten, który obejrzeliśmy w Krakowie. W niedzielę meczem, niedzielę mecze otworzy nam pojedynek Mets z Lowlanders. No faworytem mimo braku rozgrywającego, mimo wszystko będą Warsaw Mets, choć jeśli można było to obstawiać, to ja żadnych pieniędzy bym na to nie, nie postawił. Najciekawszy będzie pojedynek ofensywy Lowlanders i defensywy Mets. No, wydaje mi się, że rozgrywający Lowlanders będzie w stanie coś wymyślić, żeby wykorzystać swoje te szanse, które dostarczy mu defensywa Mets. Może tutaj się zadziać bardzo ciekawie. Niemniej moim typem na ten pojedynek jest wygrana drużyny z Warszawy. Meczem, który zamknie kolejkę, to będzie pojedynek Rebels Eagles, chyba najlepszy pojedynek w tej kolejki, albo no przynajmniej najbardziej, najwięcej sobie po nim obiecuję. Dwie dobre ofensywy, które punktują bardzo wysoko, które grają atrakcyjnie wizualnie, bardzo dobrzy zawodnicy, ciekawe formacje w ataku. No natomiast, tak jak już wspomniałem, defensywnie tutaj będzie się rozstrzygało, będą się rozstrzygały losy tego meczu. No i defensywa zdecydowanie jest na korzyść Eagles, dlatego stawiam, że to oni wygrają w Katowicach. No i cóż, na dzisiaj to już będzie wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o tej łapce w górze, o komentarzu, o subskrypcji. Jeżeli macie dużą chęć wspierania GameDay, no to oczywiście zapraszam na, na Patronite'a. Tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.